Czy wiedziałeś, że cukrzyca może cicho przejmować kontrolę nad twoim zdrowiem, a ty nawet tego nie zauważasz? Większość ludzi ignoruje subtelne sygnały, myśląc, że to tylko codzienne sprawy. Ale uwierz, te drobne objawy, które bagatelizujesz, mogą być początkiem czegoś znacznie poważniejszego. Dlaczego czekać, aż pojawią się komplikacje, skoro możesz wziąć kontrolę w swoje ręce już teraz? Wyobraź sobie, odczuwasz niewytłumaczalne pragnienie, ciągłe zmęczenie, a nawet niewielką zmianę w widzeniu. To może być wołanie twojego ciała o pomoc. A co byś powiedział, gdybym ci i zdradził, że istnieje 6 kluczowych sygnałów, które musisz znać? Nie daj się złapać w pułapkę niedoceniania tych ostrzeżeń. Dziś dowiesz się, jak rozpoznać te znaki, zanim będzie za późno, zapewniając, że cukrzyca nie przejmie kontroli nad twoim życiem. Przygotuj się na otwarcie oczu i podjęcie decyzji, które mogą zmienić twoje zdrowie. Kiedy mówimy o cukrzycy, ważne jest, aby zrozumieć, że nie każdy przypadek jest taki sam. Na przykład cukrzyca typu 1 często pojawia się nagle, bez wcześniejszych oznak, niczym niespodziewana burza. W tym typie trzustka przestaje produkować insulinę, co wymaga natychmiastowego podjęcia działań w celu kontrolowania poziomu glukozy we krwi. Wyobraź sobie, nagle dowiadujesz się, że twoje ciało nie jest już w stanie produkować insuliny. To prawdziwy szok i dlatego objawy pojawiają się tak szybko i intensywnie. Z drugiej strony cukrzyca typu 2 jest bardziej podstępna, jak ten znajomy, który pojawia się bez zapowiedzi. Rozwija się stopniowo w miarę jak organizm zaczyna opierać się produkowanej przez siebie insulinie. Wiele osób nawet nie zdaje sobie sprawy, że ma cukrzycę typu 2, ponieważ objawy są bardziej subtelne i pojawiają się powoli. Może to być niewytłumaczalne pragnienie tu, zmęczenie tam. Nic, co przyciągnęłoby większą uwagę, ale właśnie w tym tkwi pułapka. Objawy nie są tak oczywiste jak w przypadku cukrzycy typu 1. Numer 6. Nadmierne pragnienie. Czy zdarzyło ci się pić wodę bez przerwy, mimo że nie było gorąco ani nie wykonywałeś intensywnych ćwiczeń? To nadmierne pragnienie jest jednym z najbardziej klasycznych sygnałów, jakie ciało daje, gdy poziom cukru we krwi jest wysoki. Dla osób kontrolujących cukrzycę lub jeszcze niezdiagnozowanych, to ciągłe pragnienie może oznaczać, że organizm próbuje rozcieńczyć nadmiar glukozy. To tak, jakby twoje ciało prosiło o wodę, aby spróbować przywrócić równowagę, ale w rzeczywistości potrzebuje czegoś głębszego – kontroli glikemii. Często to pragnienie pojawia się nagle bez wyraźnej przyczyny. Zaczynasz dzień pijąc wodę normalnie, ale wkrótce łapiesz się na napełnianiu szklanki kilka razy na godzinę.
Jeśli to brzmi znajomo, czas zwrócić na to uwagę. To nie tylko kwestia odwodnienia, to sygnał od twojego ciała, że coś może być nie tak z poziomem cukru we krwi. A jeśli już kontrolujesz cukrzycę, być może warto przemyśleć swoje nawyki lub dawkę insuliny. Najciekawsze jest to, że wiele osób nie łączy tego ciągłego pragnienia z cukrzycą. Myślą, że to tylko chwilowa potrzeba nawodnienia, być może wynikająca ze słonego jedzenia lub cieplejszego dnia. Ale jeśli to pragnienie utrzymuje się przez dni lub tygodnie, czas włączyć alarm. Organizm próbuje zrekompensować nadmiar glukozy, prosząc o więcej wody, ale bez odpowiedniego leczenia to pragnienie będzie tylko narastać. Wczesna diagnoza może zapobiec pogorszeniu się sytuacji. Kiedy mówimy o cukrzycy typu 2, nadmierne pragnienie może być jednym z pierwszych objawów, które pojawiają się, zanim inne, bardziej oczywiste symptomy staną się widoczne. To jeden z tych objawów, które pojawiają się stopniowo, aż zdajesz sobie sprawę, że pijesz więcej wody niż zwykle. Dla diabetyków zarówno typu 1, jak i typu 2 to objaw, którego nie można ignorować. Pragnienie może być początkiem drogi do bardziej intensywnej troski o zdrowie. Niektóre osoby mogą pomyśleć, że zwiększenie spożycia wody jest rozwiązaniem. W końcu zawsze słyszymy, że picie dużej ilości wody jest zdrowe, jednak w przypadku pragnienia spowodowanego cukrzycą, picie większej ilości wody nie rozwiązuje podstawowego problemu. To, co naprawdę ma znaczenie, to kontrolowanie poziomu glukozy we krwi. A to można osiągnąć jedynie poprzez odpowiednią opiekę medyczną, a w niektórych przypadkach poprzez stosowanie leków lub zmianę stylu życia. Dlatego jeśli zauważyłeś u siebie stałe i niewytłumaczalne pragnienie, nie ignoruj tego objawu. Może to być sygnał, że twoje ciało potrzebuje pomocy w kontrolowaniu cukrzycy. Umów się na wizytę, wykonaj niezbędne badania i przejmij kontrolę nad swoim zdrowiem. Numer 5. Częste oddawanie moczu. Jeśli budzisz się kilka razy w nocy, żeby pójść do łazienki, może to być coś więcej niż tylko pełny pęcherz. Częste oddawanie moczu to jeden z najczęstszych i najbardziej uciążliwych objawów cukrzycy. Kiedy poziom glukozy we krwi jest wysoki, organizm próbuje pozbyć się nadmiaru cukru przez mocz, co sprawia, że czujesz potrzebę częstszego oddawania moczu. Dla osób kontrolujących cukrzycę jest to sygnał alarmowy, że poziomy cukru mogą nie być pod kontrolą jak powinny.
Łatwo jest zlekceważyć potrzebę częstszego chodzenia do łazienki, zwłaszcza jeśli zwiększyłeś spożycie płynów z powodu nadmiernego pragnienia, o którym mówiliśmy wcześniej. Ale jeśli częste oddawanie moczu występuje razem z innymi objawami, takimi jak nadmierne pragnienie i zmęczenie, najlepiej jest zasięgnąć porady lekarza. Dla diabetyków typu 2 może to być jedna z pierwszych wskazówek, że poziomy glukozy są podwyższone. Im szybciej zareagujesz, tym lepiej. Często to częste oddawanie moczu jest tak subtelne, że ludzie nie zauważają, że coś jest nie tak. Możesz zacząć dostrzegać, że musisz chodzić do łazienki częściej niż zwykle, nawet jeśli nie piłeś zbyt dużo płynów. Dzieje się tak dlatego, że organizm jest przeciążony, próbując przefiltrować i usunąć nadmiar glukozy. Ignorowanie tego objawu może prowadzić do poważniejszych komplikacji, zwłaszcza jeśli już kontrolujesz cukrzycę i nie monitorujesz odpowiednio poziomów glukozy. Innym ważnym aspektem jest dyskomfort, jaki to powoduje w codziennym życiu. Wyobraź sobie, że musisz przerywać sen kilka razy w nocy lub biec do łazienki w trakcie spotkania. Dla diabetyków jest to rzeczywistość, która może być bardzo wyczerpująca. Rozwiązaniem nie jest po prostu picie mniejszej ilości wody, ale utrzymanie poziomów glukozy pod kontrolą, co może wymagać dostosowania leków lub diety. Jeśli zauważyłeś u siebie taką sytuację, nie bagatelizuj częstego oddawania moczu. Jest to jeden z sygnałów, że cukrzyca może rozwijać się po cichu. Dla osób z cukrzycą jest to wskazówka, że kontrola musi być bardziej rygorystyczna. A dla tych, którzy jeszcze nie zostali zdiagnozowani, może to być moment, aby udać się do lekarza i wykonać badania. W końcu dbanie o swoje zdrowie to najlepszy sposób na uniknięcie przyszłych komplikacji. Numer 4. Ekstremalny głód. Czy kiedykolwiek czułeś, że jesz bez przerwy, ale głód nie ustępuje? Ten ekstremalny głód, znany również jako polifagia, jest jednym z objawów, który może wskazywać na problemy z kontrolą cukrzycy. Kiedy organizm nie może wykorzystać glukozy do pozyskania energii z powodu braku insuliny lub oporności na nią, zaczyna wysyłać sygnały głodu, jakby potrzebował więcej paliwa. To błędne koło. Jesz, ale organizm nie wykorzystuje energii, więc głód się utrzymuje. Dla osób kontrolujących cukrzycę ten objaw jest wyraźnym sygnałem, że poziomy glukozy nie są odpowiednio zarządzane. Łatwo pomylić ten głód z prostą potrzebą jedzenia więcej z powodu stresu lub zwiększonej aktywności fizycznej. Ale jeśli zauważysz, że mimo pełnego posiłku głód nadal się utrzymuje, czas włączyć sygnał alarmowy.
Może to oznaczać, że twój organizm nie jest w stanie przetwarzać glukozy tak, jak powinien. Zarówno w cukrzycy typu 1, jak i typu 2 ten ekstremalny głód jest jednym z pierwszych sygnałów, że coś jest nie tak z kontrolą glikemii. Ten objaw może być szczególnie frustrujący, ponieważ uczucie sytości po prostu nie przychodzi. Jesz, a po krótkim czasie znów odczuwasz potrzebę jedzenia. Dla diabetyków ten nieustanny głód może oznaczać, że organizm dosłownie krzyczy o insulinę lub o lepszą kontrolę poziomu glukozy. To sytuacja, która może prowadzić do przybierania na wadze, co dodatkowo komplikuje stan zdrowia. Ekstremalny głód, gdy jest ignorowany, może prowadzić do innych problemów. Często osoba spożywa więcej kalorii, niż jest to konieczne, co może pogorszyć stan cukrzycy typu 2, gdzie kontrola wagi jest kluczowa. Dla osób z cukrzycą typu 1 ten głód może być sygnałem, że insulina nie jest podawana prawidłowo lub że poziomy glukozy muszą być pilnie zrewidowane. Kontrolowanie tego głodu nie jest po prostu kwestią siły woli. Trzeba zrozumieć, co powoduje tę ciągłą potrzebę jedzenia, a w wielu przypadkach wymaga to dostosowania leczenia cukrzycy. Dla osób, które jeszcze nie zostały zdiagnozowane, ten ekstremalny głód może być kluczem do odkrycia, że poziomy glukozy we krwi są nieuregulowane. Im szybciej podejmiesz działania, tym lepiej. Numer 3. Utrata wagi. Utrata wagi bez wysiłku może wydawać się marzeniem, ale kiedy dzieje się to nagle i bez wyjaśnienia, może być sygnałem alarmowym. Dla osób kontrolujących cukrzycę mimowolna utrata wagi jest objawem, który może wskazywać, że organizm zaczyna wykorzystywać tłuszcz i mięśnie jako źródło energii, ponieważ glukoza nie jest prawidłowo przetwarzana. Ta sytuacja jest bardziej powszechna w przypadku cukrzycy typu 1, ale może również wystąpić w zaawansowanych przypadkach cukrzycy typu 2. Jeśli zauważysz, że ubrania stają się luźniejsze, mimo że nie zmieniłeś diety ani ćwiczeń, czas zwrócić na to uwagę. Utrata wagi może być jednym z pierwszych sygnałów, że cukrzyca wymyka się spod kontroli. Kiedy organizm nie może wykorzystać glukozy jako źródła energii, zaczyna rozkładać zapasy tłuszczu i mięśni, co skutkuje utratą wagi. Dla diabetyków jest to objaw, który należy natychmiast rozważyć, ponieważ wskazuje, że organizm jest w stanie najwyższej gotowości. Zignorowanie tego może prowadzić do jeszcze poważniejszych komplikacji, takich jak kwasica ketonowa. Wiele osób kojarzy utratę wagi z czymś pozytywnym, zwłaszcza w społeczeństwie, które ceni szczupłość. Jednak w kontekście cukrzycy ta nagła i niezamierzona utrata wagi jest wyraźnym sygnałem, że coś jest nie tak.
Jeśli widzisz, że liczby na wadze spadają bez wyraźnego powodu, nie traktuj tego jako korzyści, ale jako objaw wymagający uwagi medycznej. Dla osób kontrolujących cukrzycę może to być sygnał, że choroba nie jest pod kontrolą. Innym niepokojącym aspektem mimowolnej utraty wagi jest wpływ na masę mięśniową. Kiedy organizm zaczyna wykorzystywać białka z mięśni jako źródło energii, osoba może doświadczać osłabienia i zmęczenia. Może to prowadzić do błędnego koła, gdzie osłabienie prowadzi do braku aktywności, co z kolei utrudnia jeszcze bardziej kontrolę poziomu glukozy we krwi. Dla diabetyków utrzymanie masy mięśniowej jest kluczowe dla ogólnego zdrowia i zarządzania cukrzycą. Jeśli zauważasz u siebie utratę wagi bez wyraźnej przyczyny, ważne jest, aby działać szybko. Dla tych, którzy kontrolują cukrzycę, może to być sygnał, że plan leczenia wymaga przeglądu. Dla osób, które jeszcze nie zostały zdiagnozowane, nagła utrata wagi jest ostrzeżeniem, że cukrzyca może się rozwijać. W obu przypadkach konsultacja z lekarzem jest pierwszym krokiem do odzyskania kontroli nad zdrowiem. Na koniec warto pamiętać, że utrata wagi związana z cukrzycą nie jest czymś, co można rozwiązać prostymi zmianami w diecie lub ćwiczeniach fizycznych. Jest to objaw wskazujący na głębszy problem w metabolizmie, zwłaszcza w wykorzystaniu glukozy przez organizm. Ignorowanie tego objawu może prowadzić do poważnych komplikacji, takich jak wspomniana już kwasica ketonowa, która jest potencjalnie śmiertelna, jeśli nie zostanie odpowiednio wcześnie leczona. Dla diabetyków ta mimowolna utrata wagi jest wyraźnym sygnałem, że leczenie wymaga natychmiastowej korekty. Numer 2. Piekący ból nóg. Czy kiedykolwiek odczuwałeś piekący ból nóg, który wydaje się nie mieć wyraźnej przyczyny? Ten objaw, często opisywany jako pieczenie lub mrowienie, może być jednym z pierwszych sygnałów neuropatii cukrzycowej, powszechnego powikłania cukrzycy. Neuropatia występuje, gdy nerwy zostają uszkodzone przez nadmiar glukozy we krwi, co prowadzi do bólu, dyskomfortu i ostatecznie utraty czucia w kończynach. Dla osób kontrolujących cukrzycę, zwłaszcza typu 2, to pieczenie jest sygnałem, że poziomy glukozy muszą być monitorowane bardzo dokładnie. Piekący ból nóg nie pojawia się znikąd. Zazwyczaj rozwija się stopniowo, w miarę jak kontrola cukrzycy staje się mniej skuteczna. Ignorowanie tego objawu może prowadzić do postępującej neuropatii, która jeśli nie jest odpowiednio leczona, może stać się nieodwracalna. Dla tych, którzy już zmagają się z cukrzycą, odczuwanie tego pieczenia to wyraźny znak, że nadszedł czas na ponowną ocenę planu leczenia i być może na poszukiwanie dodatkowych interwencji, aby chronić zdrowie nerwów.
Ten objaw może różnić się intensywnością, zaczynając od lekkiego dyskomfortu i stopniowo przechodząc w bardziej intensywny i uporczywy ból. Dla diabetyków to pieczenie może być szczególnie osłabiające, zakłócając zdolność do wykonywania codziennych czynności. Jeśli tego doświadczasz, nie ignoruj tego. Neuropatia może prowadzić do poważnych powikłań, takich jak owrzodzenia stóp, a nawet amputacje, jeśli nie jest odpowiednio kontrolowana. Dlatego piekący ból nóg powinien być traktowany jako sygnał, że cukrzyca wymaga bardziej rygorystycznego zarządzania. Warto podkreślić, że neuropatia cukrzycowa może znacząco wpłynąć na jakość życia. Oprócz bólu i dyskomfortu, utrata czucia w nogach może prowadzić do urazów, które mogą zostać niezauważone i zakażone. Dla osób, które już zarządzają cukrzycą, inwestowanie w środki zapobiegawcze, takie jak noszenie odpowiedniego obuwia i codzienna kontrola stóp, jest kluczowe, aby zapobiec pogorszeniu się neuropatii. Jeśli zauważasz u siebie uporczywe pieczenie nóg, ważne jest, aby działać natychmiast. Może to oznaczać dostosowanie leków, intensyfikację kontroli poziomów glukozy lub nawet poszukiwanie alternatywnych terapii łagodzących objawy. Pamiętaj, że neuropatia jest powikłaniem, które można kontrolować, ale tylko wtedy, gdy zostanie wcześnie wykryta i odpowiednio leczona. Ignorowanie tego objawu to ryzyko dalszego postępu uszkodzeń nerwów. Numer 1. Zmiany w widzeniu. Czy zauważyłeś ostatnio jakieś zmiany w swoim widzeniu? Zmiany w widzeniu to powszechny, ale często bagatelizowany objaw cukrzycy. Kiedy poziom glukozy we krwi jest podwyższony, nadmiar cukru może wpływać na naczynia krwionośne oczu, prowadząc do problemów takich jak zamglone widzenie, trudności z koncentracją, czy nawet pojawienie się ciemnych plam w polu widzenia. Dla osób kontrolujących cukrzycę te zmiany mogą być sygnałem, że poziom glukozy nie jest tak dobrze kontrolowany, jak powinien. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że te zmiany w widzeniu mogą być pierwszym znakiem poważniejszego schorzenia zwanego retinopatią cukrzycową. Retinopatia występuje, gdy naczynia krwionośne w siatkówce zostają uszkodzone przez nadmiar glukozy, co prowadzi do wycieku płynów i ostatecznie do utraty wzroku. Objaw ten może rozwijać się powoli, pozostając niezauważony, aż do momentu, gdy widzenie zostanie znacznie zaburzone. Dla diabetyków zarówno typu 1, jak i typu 2 regularne monitorowanie wzroku jest niezwykle ważne. Kiedy wzrok zaczyna się pogarszać, łatwo przypisać to zmęczeniu, starzeniu się lub nadmiernemu korzystaniu z ekranów. Jednak dla diabetyków kluczowe jest rozważenie możliwości, że te objawy są związane z kontrolą glikemii.
Zmiany w widzeniu mogą być przejściowe i poprawić się przy odpowiednim zarządzaniu poziomem glukozy, ale mogą również stanowić znak poważniejszych problemów. Jeśli zauważysz, że twój wzrok stale lub szybko się pogarsza, konieczna jest wizyta u okulisty. Warto pamiętać, że w przypadku cukrzycy profilaktyka jest zawsze najlepszym podejściem. Regularne wizyty u okulisty mogą pomóc w wykryciu retinopatii cukrzycowej, zanim spowoduje ona trwałe uszkodzenia wzroku. Dla tych, którzy już kontrolują cukrzycę, utrzymanie poziomu glukozy pod kontrolą jest najlepszym sposobem na zapobieganie uszkodzeniom oczu. Jeśli zmiany w widzeniu zostaną wcześnie wykryte, istnieje wiele dostępnych opcji leczenia, które mogą pomóc zachować wzrok. Ignorowanie zmian w widzeniu może mieć poważne konsekwencje. Retinopatia cukrzycowa jest jedną z głównych przyczyn ślepoty u dorosłych, ale dzięki wczesnej diagnozie i odpowiedniemu leczeniu wiele z tych uszkodzeń można zapobiec. Jeśli ty lub ktoś bliski zauważa zmiany w widzeniu, nie czekaj, aż problem rozwiąże się sam. Konsultacja z lekarzem może zrobić ogromną różnicę. Teraz, gdy znasz te 6 sygnałów cukrzycy, nasuwa się pytanie, co zrobisz z tą wiedzą? Czy pozwolisz, by problem rozwijał się dalej, czy podejmiesz działania, by zadbać o swoje zdrowie już teraz? Pamiętaj, że siła jest w twoich rękach. Wczesne wykrycie tych objawów może stanowić różnicę między zdrowym życiem a poważnymi komplikacjami. Co powiesz na to, aby zacząć dokładniej obserwować sygnały, jakie wysyła ci twoje ciało? Który z tych objawów zauważyłeś u siebie lub u kogoś bliskiego? Nie pozwól, aby rutyna sprawiła, że zignorujesz te ważne ostrzeżenia. Zachęcam cię do kontynuowania tej podróży w kierunku wiedzy i troski o siebie. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby otrzymywać więcej cennych informacji na temat kontrolowania i zapobiegania cukrzycy.